Witam wszystkich, z tej strony Tiger. Chciałem tutaj życzenie Wam złożyć ogólnie dla wszystkich, którzy nas lubią lub nie lubią. To jest mały pikuś. Dobrej imprezy sylwestrowej dzisiaj. Wybawcie się, tak jak my też wybawimy się dzisiaj na Sylwester, bo też wychodzimy do znajomych, bo akurat zaprosili nas akurat. No i też będzie dobra impreza, dobra, no zobaczymy, co będzie, o, tak mówię. No i tak to, żeby udało Wam się Sylwester, żeby ten nowy rok, który przyjdzie niedługo, żeby był lepszy od tego. W tym sensie, żeby trochę ludzie zaczęli mieć pracę, żeby nie było jakichś problemów, jakieś tam klepanie biedy, czy coś takiego typu właśnie, żeby wszystkim się układało dobrze, żeby nikomu noga się nie poślizgnęła, to jest ważne, bo to jak się noga komuś poślizgnie, to jest najgorsza sytuacja, bo później jest ciężko wstać, jak się mówi, ale to jak ktoś pomoże, to wstanie. To jest taka prawda, to są dla Was życzenia sylwestrowe, dlatego mówię, pozdrawiam Was, no i miłej zabawy, oglądajcie nasze filmiki regularnie, lajkujcie nasze fejsy, to czyli Cobra Official 2014 i Tiger Cobra Official, no i YouTube to jest Tiger Cobra Official 11. Są trzy strony, które my tu prowadzimy. Zapraszamy. No i co bym tam powiedział, miłej zabawy ogólnie, dużego picia. <laughs> Jak to ma urodzinę, bo to wiadomo, dzisiaj są urodziny Sylwestra. No to też ten, kto się <laughs> ma urodziny w ten, no to też dobrze niech się wybawi. I to chyba wszystko z mojej strony. A, zamawiajcie płytę w ogóle naszą, którą wydaliśmy. Nie ma w sklepach, tylko trzeba tu zamawiać, żeby dostać tą płytę ogólnie. I pozdrawiam, elo.